Byłem tak głodny, że wykorzystałem laskę, która się we mnie zabujała, tylko po to, żeby najeść się za darmo. Byłem na studiach i kompletnie brakowało mi pieniędzy na jedzenie. Siedziałem w akademiku głodny jak wilk, kiedy dostałem es em es-a od dziewczyny, z którą rozmawiałem od jakiegoś czasu. Zaproponowała, żebym przyszedł do niej obejrzeć film. Wiedziałem, że ma do mnie słabość, ale nie byłem specjalnie zainteresowany. Wiedziałem jednak, że u niej zawsze są jakieś przekąski, więc poszedłem, a ona faktycznie miała sporo jedzenia na stole. Zaczęliśmy oglądać film, a ja pochłaniałem wszystko. Nie za bardzo zwracałem uwagę na ekran. Po prostu byłem niesamowicie głodny. W pewnym momencie próbowała coś zdziałać, ale nie dałem się wciągnąć. Interesowały mnie tylko przekąski. Powiedziałem jej, że źle się czuję i muszę wrócić do akademika. Była zawiedziona, ale pozwoliła mi odejść. Przy wyjściu złapałem jeszcze paczkę chipsów i kolę, by zabrać je ze sobą. Spojrzała na mnie jak na wariata, ale nie przejąłem się tym. Potrzebowałem tych przekąsek. Wróciłem do akademika i zjadłem chipsy, wypiłem kolę. Czułem się źle, że tak ją wykorzystałem, ale byłem tak głodny. Następnego dnia napisała do mnie z pytaniem, czy chce znowu się spotkać. Zrobiło mi się przykro, więc powiedziałem jej, że nie jestem zainteresowany. Była rozczarowana, ale nie mogłem jej dalej wykorzystywać dla jedzenia.